Dzień dobry, witam Was serdecznie, moi drodzy. Przed nami Sentinelle. Co to kurka wodna jest? Otóż jest to czołg, który być może już znajduje się za sprawą skrzynek w czyimś garażu i jestem ciekawy waszej opinii. Ja zamierzam zagrać nim zaraz bitewkę. Na początek nie będzie to takie typowe pod lupą, ponieważ e, szczerze mówiąc ten czołg w ogóle nie jest w kręgu moich zainteresowań. E, powiem też szczerze, że kurczę, nie widzę plusów, nie widzę plusów w tym czołgu normalnie. Jest to dziewiątka ciężka i może zacznijmy od początku. Jaka jest siła ognia? Ta siła ognia to chyba jedyna, yy, jedyna zaleta tego czołgu. Otóż ma on magazynek, ale zobaczcie, jaki to jest magazynek. Na dwa pociski, te pociski dają po trzysta dziewięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt jeden mamy penetracji, trzysta trzy na goldzie. dwa i pół czas ładowania między strzałami jest, dwadzieścia pięć sekund pełne przeładowanie. Tragiczne uszkodzenia na minutę wychodzą jeden siedem, wiadomo, że w magazynkach liczy się to troszeczkę inaczej. zero trzydzieści pięć celność i dwa trzy czas celowania. Nie robi to na nikim prawdopodobnie jakiegoś wielkiego wrażenia, ale magazynek zawsze jest magazynkiem, to zawsze dwa pociski, które można komuś wsadzić. Czyli taką mamy siłę ognia. Jeszcze tylko jedną rzecz chcę sprawdzić. E, jaka tu jest? osiem stopni. osiem stopni opuszcza to działo, czyli dziesięć nie ma. Dobra, pancerz, bo może pancerz jest tutaj yy, bardzo, bardzo istotny. No, już widzimy, że zbyt istotny nie będzie. Czołg jest, jak widzicie, duży, jest dosyć niski, ale jest duży, generalnie taki płaski, szeroki. I ma zaledwie dziewięćdziesiąt milimetrów. Przypominam, czołg ciężki omawiam. dziewięćdziesiąt milimetrów na górnej płycie, co daje, jak widzicie, jakieś tam sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, więc tu, jeżeli to pod kątem uderzymy, no to jeszcze coś tu odbijemy. Natomiast normalnie jest to pojazd, który będzie przebijany zawsze praktycznie na tym poziomie, nawet przez siódemki pewnie. sto dwadzieścia na dole. Z boku mamy czterdzieści pięć milimetrów, tutaj mamy pięćdziesiąt, a co jest najważniejsze, to jest dosyć niski czołg i on ma tutaj trzydzieści, więc wiele dział normalnie się tu wbije, z jakichś haeków nawet. Tutaj ma trzydzieści pięć na wieży. Na uwagę zasługują oczywiście takie ekrany pancerne, które są dodane z, w różnych miejscach. Na wieży z przodu one mają, jak widzicie, ile mają? dwadzieścia milimetrów.
Z boku również mają dwadzieścia, więc tutaj wieża z przodu w czołgu ciężkim dziewiątego poziomu dwieście sześćdziesiąt milimetrów pancerza. Zaraz to sobie sprawdzimy, czy to będzie rzeczywiście działało, te dwieście sześćdziesiąt. E, nie wiadomo też, czy pociski typu jakieś, nie wiem, hash albo pociski typu hit, przede wszystkim hit właściwie, em, czy one będą penetrowały to z przebiciem, czy nie. Bo jeżeli hity tutaj za zero będą się krzaczyły na tym pancerzu warstwowym, to spoko. E, no co tu jeszcze omawiać? Z tyłu trzydzieści milimetrów. No Babok myślę, że pokocha ten czołg. Jest to, zobaczcie, bardzo duży cel do trafienia z góry. Weźmy inne charakterystyki dalej. Mobilność. Mobilność, jak na czołg ciężki, trzeba przyznać, że jest bardzo dobra, ponieważ mamy aż dziewiętnaście przecinek sześć mocy na tonę. Oczywiście tutaj przy wspomagaczach, które zastosowałem, także nie gorączkujcie się. No i mamy pięćdziesiąt dwa kilometry na godzinę, obrót czołgu czterdzieści jeden. To są bardzo dobre parametry jak na czołg ciężki. Nawet powiem wam szczerze, to jest taki czołg, em, średnio ciężki. O. Y, no tutaj wyśrubowałem również zero trzydzieści jeden, zrobiło się i dwa czas celowania. Tak. Y, dalej załoga, po prostu przerzuciłem jakąś załogę. Kurka wodna. Przerzuciłem po prostu jakąś załogę z francuskiego czołgu. To jest właściwie nieistotne co do kosztu, czy to jest opłacalność duża. Uwaga, uwaga. Otóż jest to koszt cztery tysiące osiemset za jeden pocisk, czyli wręcz powiedziałbym rewelacja. Wręcz powiedziałbym rewelacja, żeby opróżnić nasz przepastny magazyn ze srebrem. dziesięć strzałów, czterdzieści osiem tysięcy. No, um, różnica między zwykłym a tym goldowym sześćdziesiąt jeden, tutaj trzysta trzy, dwieście sześćdziesiąt, czterdzieści milimetrów. E, moi drodzy, powiem szczerze, że na papierze w ogóle to nie wygląda. To są parametry trochę jak z buraka. Oczywiście burak nie ma tyle życia, ale siła ognia jest buraczana, musicie przyznać, a jesteśmy nie na ósmym, tylko na dziewiątym poziomie. Więc jak na dziewiątkę, ten czołg wypada dla mnie, no powiedziałbym, mega, mega słabo. No ale zobaczmy, zobaczmy, co z tego wyjdzie.
Chyba już wszystko zrobiłem. A, jeszcze jakie zastosowałem wspomagacze. Yy, najlepszą wziąłem tutaj. Ile to mi dało? Do wytrzymałości zawieszenia, do szybkości i tak dalej, dwanaście i pół do wytrzymałości pojazdu. No, dzięki temu pojazd ma troszeczkę więcej życia. Dałem sprężarkę. Nie wiem, czy to jest ok. Nie można było dać dosyłacza, bo jest magazynek. I dałem jeszcze to. Nie no, po co ja to dałem właściwie? Niewykrywalna jednostka <laughs> wydechowa. Kurka, co ja zrobiłem? Zwariowałem? Dobra. <laughs> Nie wiem, chyba pijany byłem. Dobra, damy właśnie to. Myślę, że osiem i pół do premii wydolności załogi będzie tu dużo lepsze niż ta rura wydechowa. Zdecydowanie. Pojedźmy. Pojedźmy. Co to? Jestem bardzo ciekawy tej wieży. Jeżeli ona będzie wpuszczała... O! Bardzo dobra mapka. Pojadę na dół i na tej górze... O kurka. O Jezu. Jak tu walczyć taką dziewiątką przeciwko Mausowi czy Super Conquerorowi, Badger, Progetto, typ sześćdziesiąt osiem, Emil dwa. No właśnie, to jest przecież coś takiego jak Emil dwa. No, wolałbym w Emilku siedzieć. Co tu mamy jeszcze? U D S-y, jakieś T trzydzieści. Dobra, eksperyment, słuchajcie. Eksperyment, jadę na dół, na tej górce wychylę wieżę, zobaczymy, czy przebiją. Chociaż no tu są takie czołgi, że... No ale pewnie może hitami ktoś będzie walił, to zobaczymy przynajmniej, czy... Czy te hity coś tam zmienią, czy nie. Normalnie bym tam gdzieś pojechał, ale żeby sprawiedliwości stało się zadość, testu i tak dalej, pojedziemy na góreczkę, po prostu. Kurka, mają takie czołgi, że tu sitko ze mnie zrobią. Ale za dużo nas na dół jedzie, zobaczcie. Wola Boga. Dużo, dużo. Dobra, wystawmy wieżę. Uwaga. Kranwagen i... <laughs> Powiedzcie mi, jaką szansę mam na takiej górce z Emilem? Z tyłu już chłopaki stoją. Z tyłu chłopaki stoją, więc jak ten wieżę wynurzy, a już chce, no... No, dobra, zresztą miałem sprawdzić. Dawaj, gościu, no dawaj tym kranem. Patrzcie, Badger jeszcze gdzie stanął.
Kurczę, trochę inaczej to sobie wyobrażałem. E cztery jeszcze jedzie. Nie no, Badger to przebije chyba. No dawaj, Badger. Nie chcę kadłuba wystawiać, bo to wie, że ma trafiać. Badger! On w ogóle widzi mnie? Kij wie. No dawaj. No. Albo Emil. Wstydzą się, no niestety. Teraz żałuję, że nie jestem na górze, no ale miał być test. No dawaj tym Emilem. Nie, celuje mi w kadłub. Widzę, że celuje mi w kadłub, skubany, no. No dawaj. Znowu <laughs> dostał w bambucze. Nasi zaraz to przepchną. A już nie zdążyłem. O! Gdzie? W kadłub. No właśnie, nie tak miało być. Ale my tu ich zjeść powinniśmy, cholera jasna przecież. Powinniśmy ich centralnie zjeść. Czy gościu tym kranem się teraz ładuje może? Dobra, no coś tam, coś tam zrobiłem. O! No i o to chodziło. Patrzcie, dingnął się. Dingnął się chłopaszek. Ale ty się ładujesz chyba, co? Dobra. Coś tam Badgera trafiłem też. Zaraz im wjedziemy na dupsko. O Jezu, nie. Dlaczego teraz? A, a co to tam jest? Dobra, moi drodzy, wracam tutaj, bo tu ich jest po prostu za dużo. Tamten Badger. No i giną nasi, no i właśnie, i to jest to. Same ogryzki. W końcu rozwalili Badgera. Ale co z tego? Mamy totalnie bitwę przegraną. Może jeszcze jakiegoś fraga chociaż się uda zrobić. Dobra, udało się. Chociaż dobrze, że fraga jeszcze jakiegoś. Już nas zajeżdża ktoś. No gdzie wy się pochowali?
Co? Ożeż kurka, jak mnie to wnerwia czasami. No. O, pięknie. Nie. Dobra, jestem na strzał. Jeszcze nie trafiłem. I dupa. Dobra, moi drodzy, wynik drużynowy, porażka. Porażka, porażka, niestety. E, troszeczkę tam przetestowałem. No zróbmy jeszcze jedną bitewkę. Zróbmy może jeszcze jedną bitewkę. Jeszcze nie czuję się... Szkoda, że te dziesiątki. Tak bym chciał na dziewiątkach przetestować tą wieżę. Uwaga. O, są dziewiątki. No i dobrze. Gdzie by było najlepiej? Do lasku, do lasku, do lasku. Hmm, grom, grom. Wutek, P Z, znowu Emil dwa. Czyli mnie traktuje jako Emila dwa. No kurczę. Emil dwa chyba troszeczkę większą siłę przebicia ma niż ten Sentinelle. No nie widzę za bardzo zalet, naprawdę. No wiadomo, mamy magazynek, okej, spoko. Ale co poza tym? Szybkość, taką jak medy. Natomiast czy ten czołg wygra z medem? Ciężko powiedzieć. Naprawdę ciężko powiedzieć. Jedzie nas tutaj pięciu. A nie, więcej. O, dużo więcej. Dobra, to może coś się tu urodzi. Chyba że te dwa gromy w Plutonie staną i będzie pozamiatane. Kurczę, wykrakałem. Oba gromy tu staną. No i teraz to se możemy. O! No jest jakiś teścik. Ding dong, moi drodzy, ding dong. Jakby się udało te gromy rozwalić, to by było coś. To by było coś. Patrzcie, że już tam jeden kwiczy.
Och, kurczę, ta gra nie przestaje mnie zaskakiwać. Dobra, mobilność jest, potwierdzam, mobilność jest. Zaraz niech tylko tego groma rozwalimy, to można będzie... Ale gdzie ten trzysta życia tam jedzie? Kurde, czekajcie, dwa, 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 jeden. Dobra, jednego nie ma. Okej, wydaje mi się, że można już próbować atakować. Można, można. Ten wutek oczywiście tam będzie próbował coś działać. O kurka, no i to jest właśnie on. Okej, jest kto, jest to. Ja mogę przyjąć jeden cios. Wutek mi rąbnie, coś tak czuję. Móc. Okej. Coś mnie wyspociło. Dobra. Ktoś tu pomoże? Nikt! Jedzie kolega sympatyczny. Kurka, jak mi zapatolił, co? Nie, no ten jeszcze się uwziął. Nie tu wyjeżdżasz! O kurka! No kolega tak wyjechał bardzo. Tego muca już nie ma? Elegancko. Słuchajcie, coś tam to dinga. Nie no, kurka się wściekł. Wściekł się tym babokiem, no. Jak mnie ta arta wnerwia. Po co to jest w tej grze? Po co? Oficjalna wersja kiedyś była taka, żebyś nie kampił. No więc ja w tej bitwie kurka kampię? Przecież babok zawsze dziadyga atakuje tego, który jest wyspotowany, a nie tego, który kampi i jest schowany. Dobra, tego dziadostwa tu jeszcze troszkę jest. Dobra, udało się. Jeszcze, uuu, Emil stoi na straży gatunku. Oby mnie teraz nie wyspotował ta bezeta.
Słuchajcie, powiem tak, jak medem. Po prostu trzeba tym... No me... Emil może mnie niestety rozpieprzyć totalnie. Ja się poświęcę. Może Ding? A! W kadłub strzelał cały czas chyba. Tak, kadłub dziurawy. Kadłub dziurawy, moi drodzy. Jeszcze to dziadostwo ostatnie zginie, no. Eee, słuchajcie. No dobra, Ameryki nie odkryję po tych dwóch bitwach. Uważam, że tym trzeba jeździć jak met i grać jak met. <laughs> Po prostu, no. To nie jest czołg ciężki. Nie wiem, dlaczego on jest sklasyfikowany w wocie jako czołg ciężki, bo to nie jest czołg ciężki. No to, to typowe ma yy, parametry po prostu meda. Może jakiegoś takiego ciężkiego meda, ale na pewno meda. I wydaje mi się, że właśnie tak tym należy grać. Jak medem. Eee, bitwa udało się wygrać, całkiem fajnie. Zwycięstwo, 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 wynik drużynowy. Ok, zrobiliśmy po trzy dziewięćset z kolegą sympatycznym. Ech, o, tu lepiej pewnie nie patrzeć. Jaki wstępny werdykt po po prostu tylko liźnięciu tego czołgu? Nie jeździcie tym na przepychacze. <laughs> Kurka. To jest czołg, który jeździ tam, gdzie jeżdżą medy. I to tyle. Cały werdykt. E, Jak komuś się zamarzy odbijać tą... Ja wiem, że ta wieża tutaj dingnęła ze dwa, trzy razy. Wiem to. Ale nie liczcie na to. <laughs> Kurczę, no nie liczcie na to, naprawdę. Jak dla mnie czołg taki trochę zapchaj dziura. Fajnie, że gdyby nie miał magazynka, to, to ja nie wiem, dla kogo to byłby czołg. No ma ten magazynek, można skończyć gościa, który ma siedemset hapsa gdzieś. To jest fajne, nie? Jak polosuje osiemset, a nawet pewnie i ponad osiemset jak ma, to można skończyć gościa czasami. Więc to jest na pewno zaleta. Natomiast tak, kurka, jaką to ma długą lufę. Jest to czołg duży, zobaczcie, w sensie, że on jest taki przysadzisty, ale no Babok nie wiem, czy już wie, że tutaj damage'a może natrzepać na tym czołgu i tak we mnie strzelał, czy po prostu we mnie strzelał, dlatego że akurat ja byłem wyspotowany.
No cóż, e, napiszcie, jeżeli trafiliście go, czy wam się podoba. No powiem szczerze, tak sobie, no tak średnio bym <laughs> powiedział, tak średnio. E, jak ktoś zagra tym jak medem, to może i to się odwdzięczy, chociaż na dziewiątym tierze mamy naprawdę dużo ciekawych medów, ale z magazynkiem aż tak dużo tego nie ma. Tylko kurczę, no trzy pociski jakby to miało, to troszeczkę inaczej by się grało. No strasznie słaby D P M to ma też, nie? To ładowanie może troszeczkę jakby mu zmniejszyć magazynka. To by było fajne. No jakiś orzeł to to nie jest dla mnie. Naprawdę. Dobra, to tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Dzisiaj wieczorem zapraszam serdecznie na potwory polskie, czyli umierające światło, Bestia. Trzymajcie się, hej.